Witam na moim kanale po trochę dłuższej przerwie. Nic nie wstawiałem, ponieważ w moich akwariach nic szczególnego się nie działo, takiego, żeby musiało już nagrywać film, wam relacjonować. Teraz w sumie też nic szczególnego się nie wydarzyło, no ale no nie chcę takiej długiej przerwy na kanale robić, więc postanowiłem, że mam chwilę wolnego czasu, więc tak pokrótce powiem, co w jednym i drugim akwarium. No zacznijmy może tym razem od 30, bo tak zazwyczaj zaczynam od krewetkarium. Akwarium ogólnie ma się dobrze. Obsada w komplecie, skrzeczyki, bystrzyki też, otoski, wszystko jest tutaj ok. Jeżeli chodzi o rośliny, też dobrze, nic tutaj złego się nie dzieje. W zeszłym tygodniu robiłem troszeczkę większe porządki w akwarium, taka podmiana wody i zaczął mi się pojawiać taki punktowy glon na roślinach. Chyba troszeczkę jakieś początki też były chyba odwapnienia nawet, więc zrobiłem troszeczkę większą podmianę, takie czyszczenie dokładniejsze i troszeczkę tej zmian zaszło, takie, ale tylko taka kosmetyka. To po kolei. Jeżeli chodzi o mchy. Mech String Moss, właśnie tutaj od niego zaczynam, ponieważ tutaj nastąpiła największa zmiana. Zerwałem go z kamienia, ponieważ jego podstawa zaczęła gnić, więc kwestia czasu po prostu by popłynął w górę. Więc zerwałem go, posadziłem na nowo. Mech ogólnie ładnie rośnie, nie ma z nim żadnych problemów. Kolejna roślina, no też już może wspomnę dalej mchach, mech Christmas Moss. Na razie tak słabo widać, tym bardziej na filmie, ale pojawiają się pierwsze tutaj stożki wzrostu, czyli jest ok, więc kwestia tylko czasu i mech zaskoczy, zacznie rosnąć. Nic to od razu mówię, nie brązowieje, nie żółknie i tak dalej, i tak dalej, więc jest to zdrowe, tylko potrzebuje troszeczkę czasu, żeby zaczęło rosnąć, więc bez pośpiechu, ale jestem dobrej myśli, że będzie tutaj wszystko ok. No i teraz pozostałe rośliny. Zwartka, potocznie zwana sercolista. Tutaj troszeczkę przy ostatniej porządkach też nastąpiła taka korekta, jeżeli chodzi o jej wygląd wizualny. Wszystko co stare, blade zostało usunięte. Zostały tylko te liście, które w moim akwarium tutaj wyrosły. Bardzo ładne, ładnie wybarwione, dosyć duże. Kolejny liście jak widać w drodze. Roślina nie choruje, żadnych z nią problemów nie ma. Kolejna zwartka to zwartka malajska. 4 sztuki, które tutaj mam. Troszeczkę ostatnio spowolniły, dlatego przy ostatnim serwisie, nie, przepraszam, 2 tygodnie temu, pod korzeń włożyłem dosłownie pod każdą roślinę po kulce glinotorfowej. Tak troszkę, żeby ich wzmocnić. Może nie wygląda jakoś tak zbyt bogato, no bo to wiadomo, podłoże było kiedyś swego czasu mocno odmulone z uwagi na problemy z glonami. Też to jest zwykły żwirek, nie podłoże aktywne, ale rośliny rosną. Tutaj, nie wiem, czy to będzie widać. Na środku kadru mniej więcej mamy Łodyżkę z nową roślinką, która się niedługo pojawi. I tam dalej, tuż przy szybie, gdzie jest ślimak, jest nowa roślinka i tam zaraz obok korzenia też, może tak jak Wam pokażę. Tutaj proszę bardzo, jedna roślinka, nowa wyrasta i tam dalej druga, tak mniej więcej na środku kadru. Czyli zwartki powoli ruszają, będą nowe sadzonki, <clears throat> więc powolutku zacznie się tutaj na tym podłożu zagęszczać ta roślinka. Kolejna zwartka to zwartka wendtii Green. W dobrej kondycji, jednego liścia tylko wyciąłem żółtego. Reszta się ładnie trzyma. Rośnie, jak widać, pełno nowych listków. Są dużo mniejsze, no wiadomo, roślina musi się tutaj zaklimatyzować, zakorzenić, ale nie choruje, więc to jest dobry sygnał, więc myślę, że kwestia czasu i też te liście będą coraz, coraz większe. I na koniec zwartka Spiralis Tiger Red, czyli ta na końcu, takie ładne bordowo-zielone liście. Roślina pięknie rośnie, tak jakby u mnie była już wiele, wiele czasu posadzona podłoże. Liść za liściem. Liście są cały czas takich samych rozmiarów, czyli dosyć duże. W ogóle ta roślina, no nie będzie przesada, jak powiem, że nie odczuła zmiany warunków, jak ją kupiłem i wsadziłem do mojego akwarium. Cały czas ładnie rośnie. Zwartka wendtii, tak jak mówiłem, klimatyzuje się, małe listki wypuszcza. Natomiast Spiralis jak rosła, tak rośnie, więc jestem szczerze z tej rośliny bardzo zadowolony. Pierwszy raz ją mam i od razu takie pozytywne wrażenie robi. Ogólnie akwarium, jak widzicie, prezentuje się dobrze. Większych problemów nie ma, jakieś tam troszeczkę glony się pojawiają, ale wszystko na bieżąco usuwam, jakiejś żadnej plagi nie ma, sinic nie ma. Filtr, niektórzy powiedzą, że za mały, ale ja uważam, że dobry. Fan Mini Plus daje radę, raz na 3-4 tygodnie czyszczę gąbkę. Jest wszystko ok. Tafla wody w nie najgorszym stanie, więc na razie filtra nie zmieniam. Jest tak jak jest, jest ok. Co do warunków, no to u mnie w akwarium, no niestety, jak widzicie, 28 stopni i no niestety takie są uroki upałów. Na koniec szybko akwarium, czy 10-litrowe krewetkarium. Ma się dobrze, mchy rosną. Krewetka jedna miała młode, ale tych młodych na ten moment nie widać, więc albo nie przeżyły, bo coś się zaczyna w akwarium dziać z wodą czy z młodymi, albo po prostu są gdzieś schowane w tym gąszczu mchów. Mchów na razie nie ruszam, są ok. Anubias też jak widać ładnie rośnie, więc kolejny widać nawet listek.
No, na razie nie mam czasu, ale kwestia, już jak znajdę troszeczkę wolnej chwili, to postaram się tutaj dokupić świeżej krwi, żeby to akwarium troszeczkę bardziej ruszyło, że chodzi o obsadę. Myślę, że to tyle na ten moment. Większe problemy z tym akwarium nie ma. Na razie wszystko rośnie, więc jest ogólnie ok. Więc w tym filmie to tyle. Pozdrawiam Was. Trzymajcie, hej.